Pani Marszałek, Wysoka Izbo, składam tu w imieniu klubu Konfederacji wniosek o odrzucenie tego projektu. Tego projektu, który jakoś powinien się nazywać bardziej adekwatnie. Państwo owijacie to we frazes, taka sympatycznościowa mowa trawa, ochrona sygnalistów. To jest ustawa Eurogestapo plus. To jest ustawa T W Bolek Turbo. Pawlik Morozow wraca na pełnej. Szanowni Państwo, jest to szczególnie groteskowe i jest to, jest to bardzo okrutna ironia, ponieważ przez poprzednich kilka lat wspólnie i w porozumieniu lewica z lewej, lewica z prawej, Zjednoczona łże prawica i totalna opozycja dziś u władzy zajmowaliście się niczym innym, a ściganiem, gnębieniem, represjonowaniem, wykluczaniem i włóczeniem po sądach tych, których nazywacie sygnalistami. Kiedy to pod pretekstem walki z mniemaną pandemią poniewieraliście ludźmi i do dziś poniewieracie. Do dziś ciągną się sprawy. Do dzisiaj sygnaliści tamtej doby nie tylko nie mogą doczekać się sprawiedliwości dla zbrodniarzy przeciw ludzkości zasiadających w swoim czasie tak niedawno tu w tych ławach. Zbrodniarzy, ludobójców, kodeksowo, pani marszałek, proszę się nie oburzać, kodeks przewiduje karanie także zbrodniarzy zza biurka. Morawiecki, Niedzielski, Szumowski i ich wspólnicy tutaj w Wysokiej Izbie. Na nich nie ma sprawiedliwości, ale ciągani są po sądach niezależni dziennikarze, dobrzy obrońcy, adwokaci, lekarze, poddawani mobbingowi i wykluczeniu przez kapturowe sądy izb lekarskich, które w stu procentach złożone są składy tych sądów przez osób, które nie że popadły, tylko tkwią całożyciowo w ewidentnym konflikcie interesów, są bowiem na żołdzie koncernów farmaceutycznych. Media niezależne gnębione pospołu przez władze Rzeczypospolitej Polskiej i centrale Wielkiego Brata w Europie i za oceanem. A zatem aktem naprawdę karykatury tego nowego totalitaryzmu eurokołchozowego jest przedstawianie Wysokiej Izbie tej ustawy.
Nie poprzemy ją z całą pewnością. Klub Konfederacji nie będzie przykładał ręki do budowy tego nowego totalitaryzmu, nawet gdyby Polska miała po raz kolejny okazać się najweselszym barakiem w tym eurokołchozowym obozie.
Otwieramy dysku- otwieram dyskusję. Do pytań zapisało się czternastu posłów i panie posłanek. Czy ktoś z państwa jeszcze chce się zapisać? Nie widzę. Zamykam listę. Ustalam czas na minutę. Jako pierwszy zabierze głos pan poseł Grzegorz Braun, klub Konfederacja.
Nie pytam, czy się nie wstydzicie, ale zapytam, czy was samych nie bawi to, jaka to jest partacka robota, te wasze implementacje eurokołchozowych norm do prawa, do prawa polskiego. Tutaj w tej ustawie napisane jest, że sygnalizować można na papierze i w komputerze. A wobec tego proszę powiedzieć, panie ministrze, gdyby ktoś tak na tabliczce glinianej, pismem klinowym coś chciał panu zasygnalizować, to będzie objęty tą ustawą, czy nie będzie? Gdyby ktoś chciał znaki dymne albo tamtamem nadawać z prowincji do Warszawy, sygnalizować nieprawości władzy jakiejś lokalnej albo odwrotnie, władzy centralnej rozgłosić nieprawość na cały kraj, to tamtamem i znakami dymnymi będzie sygnalistą, czy nie będzie sygnalistą? Jesteście i straszni, i śmieszni jednocześnie.
Dziękuję, panie pośle.
Jeśli polskie prawo ma tak wyglądać, to szczęść Boże, rodacy, ale ratuj się.
Zapraszam pana posła Witolda Tumanowicza. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, e, oczywiście słowo sygnalista to nie jest polskie słowo, nieadekwatne zupełnie do tego projektu i ściągnięte z wersji, z wersji angielskiej jako chyba whistleblower. No i teraz proszę sobie to whistleblower wpisać do słownika angielsko-polskiego i się ukaże główne trzy znaczenia. Donosiciel, informator, demaskator. Rozwijając synonimy słowa donosiciel, bo to najczęstsze, najczęściej wyskakuje, mamy szpieg, agent, konfident, szpicel, wtyczka, wtyka, skarżypyta, papla, kapuś, ucho, kabel, kolaborant, tajniak, przechera, w wersji hard szmalcownik. Skąd wyście wytrzasnęli tego sygnalistę? A wpiszcie sobie sygnalistę do słownika języka polskiego, to macie dwa znaczenia. Jest to osoba nadająca i odbierająca sygnały za pomocą odpowiednich urządzeń, bądź trębacz, który wygrywa sygnały na trąbce lub fanfarze. Tra-ta-ta-ta-ta!
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister.
Rządowy projekt ustawy o ochronie sygnalistów znajduje uzasadnienie w tym, że jest to dyrektywa unijna, której implementacji musimy dokonać. Projekt ten, jak w soczewce, ukazuje standardy życia społecznego, które są promowane przez tak zwaną Unię Europejską. Są to standardy rodem z Sowietów. Także nazwa Eurokołchoz pasuje jak ulał do tej organizacji, która stara się te standardy wymusić również, by obowiązywały w Polsce. Być może w waszych środowiskach politycznych donosicielstwo to są standardowe zachowania wszystkich i wszędzie, ale zapewniam tutaj pana posła z Koalicji Obywatelskiej, nieprawdą jest, że polscy przedsiębiorcy opierają swoje funkcjonowanie w firmach na donosicielstwie, wręcz odwrotnie. I mam pytanie do pani minister. Czy pani minister byłaby skłonna zaakceptować bardziej adekwatną nazwę tej ustawy na ustawę o ochronie konfidentów?
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ustawa jeszcze nie weszła w życie, a już kosztuje siedem milionów euro za to, że Polska za wolno wdraża unijne prawo narzucane z Brukseli. Taki rachunek właśnie przyszedł. Dziś mamy w harmonogramie informacji ministra obrony tutaj cztery i cztery implementacje unijne. Szanowni Państwo, czy w ogóle potrzebujemy polskiego rządu i całej tej otoczki tutaj, bo i tak wszystko, co jeśli chodzi o ustawodawstwo, przychodzi do nas z Brukseli. Natomiast co do tej ustawy, tej konkretnej, czy nie obawiac-, czy nie obawiacie się nadużyć? Czy nie skończy się na ośmielaniu zwykłych, pospolitych konfidentów? W jaki sposób ustawodawca zabezpieczy interesy obu stron? Jakie mechanizmy będą chronić przed fałszywymi oskarżeniami? Nie wylewajmy dziecka z kąpielą i nie twórzmy mody na donosicielstwo. Dziękuję.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Powiedzmy wprost, Konfident Plus. Oto czym zajmuje się wasza uśmiechnięta koalicja. To naprawdę coraz bardziej niepokojąca wizja kraju, w której jeśli wszystko tak dalej pójdzie, to i zaraz uśmiechanie się będzie dosłownie obowiązkowe. Implementujemy przepisy oczywiście unijne, ale jak wiadomo powszechnie to właśnie stronnicy unijnych urzędników rządzą od niedawna w Polsce. To uśmiechy rządzących zdjęły z Polski procedurę artykułu siódmego, pomimo zerowej zmiany w zakresie sądownictwa chociażby. Ale dlaczego uśmiechanie się miałoby być obowiązkowe? Bo Unia Europejska wraz z koalicją chce, byśmy żyli w coraz bardziej dystopijnej rzeczywistości, znanej z książek i filmów albo, co gorsza, z historii. Ustawa, którą dziś procedujemy, to rządowy projekt ustawy o ochronie sygnalistów. Oczywiście pięknie to brzmi. Ochrona sygnalistów to doprawdy orwellowska nowomowa w unijnym wydaniu.
Projekt ustawy zakłada objęcie ochroną sygnalistów, którzy dokonują zgłoszeń i ujawniają informacje lub uzasadnionych podejrzeń naruszenia prawa pracujących w sektorze prywatnym lub publicznym. Sytuacja prawna sygnalisty zostanie w istotny sposób wzmocniona, oczywiście w gruncie ewentualnych postępowań sądowych dotyczących sygnalisty. Wprowadzacie odwrócenie ciężaru dowodu, ochronę w zwolnieniu z pracy. Dopuszczacie anonimowe donosy pisemne i ustne. Zdejmujecie z donosiciela wszelką odpowiedzialność za jego działania. Uniemożliwianie donoszenia jest zagrożone karą. Kara będzie też za ujawnianie danych donosiciela. Ktoś mógłby powiedzieć, że stawianie w prawdzie powinno być konsekwentnym i odważnym stawaniem w prawdzie, ale wam wcale o prawdę nie chodzi. Do czego wy tak naprawdę chcecie zachęcać obywateli? Żeby ludzie zostawali anonimowymi konfidentami, którzy będą zgłaszali swoich kolegów z pracy, pracodawców za łamanie tych przepisów, które wy sobie wymyśliliście. Jak widzimy, Unia Europejska reguluje już każdy aspekt naszego życia, od regulaminu Sejmu po krzywiznę banana, słomki papierowe czy korki od butelek. Tony regulacji, które zabijają przedsiębiorczość, mają pilnować sami obywatele. W tym zamordystycznym systemie nie będzie można przecież podnieść czynszu, jeśli twój lokal nie spełnia klimatycznych norm. Przecież tak już jest chociażby we Francji. Czy wy naprawdę nie widzicie, jak niszczy to nasze społeczeństwo, jak podkopuje to jakiekolwiek zaufanie, wprowadza atmosferę rywalizacji i walki? Bo teraz każdy, kto wbije przysłowiowy nóż w plecy swojemu koledze, będzie prawem chroniony. Przepisy będą nadużywane, obywatele będą dokonywać zgłoszeń, by zniszczyć czyjąś reputację albo zemścić się za zupełnie błahe sprawy. Nie pamiętacie, co działo się chociażby w trakcie pandemii, gdy ludzie na ulicach donosili na siebie, dzwonili po policję, czy sami bawili się w policjantów w obronie zupełnie absurdalnych obostrzeń. Powszechna nienawiść wobec ludzi, którzy nie przestrzegali niezgodnych z prawem rozporządzeń, podkopała wartości, jakimi powinni kierować się obywatele w zwykłych relacjach międzyludzkich. Mieliście wspierać przedsiębiorców, miał być dobrowolny ZUS, miała być wyższa kwota wolna. Okłamaliście Polaków. Co fundujecie w zamian? Ustawę Konfident Plus w firmach prywatnych również. Nazwijmy to krótko, hipokryzja. Nie zajmujecie się poważnymi problemami, tylko mnożycie chore przepisy. Nie wystarczy kodeks pracy, nie wystarczą przepisy umowy o pracę, tylko kolejna unijna dyrektywa. Od teraz donosicielstwo będzie już legalne i pożądane w majestacie prawa Rzeczypospolitej. Oto kolejne osiągnięcie rządu Donalda Tuska. Gratuluję.
Naprawdę ciekawie czyta się informacje na stronie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Czytamy: Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy o ochronie sygnalistów. Dokument przedłożony przez ministrę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk zakłada ochronę osób zgłaszających naruszenie prawa w kontekście zwanym, związanym z pracą. Ustawa ma na celu wdrożenie dyrektywy unijnej, z którym poprzedni rząd spóźnił się, narażając państwo na kary finansowe ponad dwa lata. Ochrona interesu wspólnego, dobre imię pracodawcy, ochrona współpracowników to główne cele ustawy o ochronie sygnalistów. Ustawa ma służyć ludziom ponoszącym ryzyko w imię troski o wspólne, o dobro wspólne. To żart, to żart. Ochronę dobra wspólnego, dobre imię pracodawcy przecież jest dokładnie, dokładnie odwrotnie. Fałszywe oskarżenia, niszczenie atmosfery, zaufanie i skupianie się na wspólnym celu. To są konsekwencje tej ustawy, z którą tak bardzo niecierpliwicie się, żeby przyjść, bo już termin unijny minął. Ten urzędowy optymizm, urzędowa propaganda rodem z P R L u, opatrzona przepięknym zdjęciem pani minister, która uśmiecha się szeroko, to wszystko jest coraz bardziej groteskowe. To uśmiechnięta, konfidencka Polska, w której państwo ingeruje w nasze życie. Jest naszym panem, a największym wrogiem jest ten, kto się tego państwa nie słucha. Skoro zachęcacie do informo- informowania o nadużyciach także w instytucjach publicznych, to ja dzisiaj, teraz tutaj uprzejmie zawiadamiam, że oszukał nas pan marszałek Hołownia, obiecał nie mrozić projektów ustaw, a ustawy Konfederacji pozostawały przez wiele miesięcy w sejmowej zamrażarce. Uprzejmie zawiadamiam, że oszukał nas pan premier Donald Tusk. Obiecał przecież realizację stu konkretów na pierwsze sto dni rządów, a po stu dni, stu dniach realizacji mieliśmy tylko dziewięć. A swoje kłamstwa skwitował przecież słowami alleluja i do przodu. Uprzejmie zawiadamiam również, że oszukał pan premier Kosiniak-Kamysz, obiecując najpierw dobrowolny ZUS, a potem zamienił to na miesięczne wakacje.
Pamiętam mój w takich kolorach.
Uprzejmie zawiadamiam również, że oszukał nas PiS, bo przez ich nieudolność i naiwność będziemy teraz uciskani Zielonym Ładem. Moje sygnały zostały złożone. Czekam teraz na karę dla wyżej wymienionych. Dziękuję bardzo.